Halo, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym vlogu. Aha. <laughs> Wszystko mi chodzi tu. Ja nie wiem, tylko w niedzielę jechałem się przejechać, ale dobra. Zajmiemy się dzisiaj, słuchajcie, światłem. Mi się chyba przepaliło. Trochę się pali, a jak łączę długie, no to się zapali całe. Tylko coś tak jakby krótkich nie było. Także prawdopodobnie mi się LED spalił. No i wymianą też pompki. Kupiłem pompkę od, słuchajcie, że tak powiem, od hamulca, to jest ta stara. Tutaj mam zepsutą. Właśnie w tym miejscu. A tu jest nowa. I zobaczcie, nowa już ma tutaj cały zbiornik tego płynu. Mogę sprawdzić, ile mam. Tu mam minimum. Tutaj od góry się wlewa. No i tutaj przychodzi wąż. Także tak ona wygląda. 80 zł i praktycznie pasuje na dziurki, także wziąłem to. No i moim zdaniem będzie lepiej wylewać mi się płyn hamulcowy niż do tej pory co mam. Bo słuchajcie, żeby odkręcić, ale nie będzie widać. Żeby odkręcić tutaj, to muszę zdjąć to. Muszę zdjąć. O, żeż. <laughs> Majster, jak ty jeździsz? No kurwa, no. No co ja mam wam powiedzieć? No w niedzielę trochę dostał w dupę, że tak powiem. Brzydko i... No wychodzą takie klocki, no niestety, no mówi się trudno. Kład też nie jest jakiś tam markowy. To jest Chinol. No i tam mam ten wlew tego płynu oryginalny, a w tej nowej pompie będę miał już przy pompie, także no moim zdaniem będzie to lepsze udogodnienie, także stary zbiorniczek sobie wykręcę, gdzieś go schowam, żeby się po prostu nie z tego, bo może się przydać gdzieś tam do innych tych, albo jeszcze czasami może przyjść z powrotem, jak mi ta pompa siądzie. Także tak to wygląda, te pompy, no niestety pompy lubią w tych kładach siadać, z tego co czytałem na kilku forach. Wymienimy tą pompę, zdejmę sobie koło, żeby było na spokojnie dojście do pompy, do tego zbiorniczka, wykręcimy i będziemy pompować, żeby No i odpowietrzymy układ, czyli po prostu pompujemy, odpowietrzamy i sprawdzamy, czy chodzi pompa. Bo może zepsuto. Sprzedały. To będziemy się kłócić. <laughs> Witam w kolejnej części tego vloga. Zacznę sobie od przyjemnej, można powiedzieć, dla mnie informacji. No może nowego nabytku. O, kupiłem sobie takie zestawy Troxów. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, czy jak, czy nie, ale o, zobaczcie. Tutaj jeszcze jakieś klucze, nasadki i o, najważniejsze. Także tak to fajnie wygląda. No i całość za 30 zł moim zdaniem no, warto. Jak wytrzyma, to wam powiem. Jak nie, to mówi się trudno. <clears throat> Ale zaczynamy z drugą ciężką moim zdaniem sprawą. Jak widzicie, pompy nie ma. Pompa jest wyłożona. A dlaczego? Pompa jest nowa, stawiona, wszystko ładnie, ale niestety nie możemy nacisnąć pedału. W ogóle nie idzie. Idzie mega ciężko. Zobaczcie. Nie wiem, miałem to przy świece. Patrzcie. O, niby coś poszło. I podnieś. Idzie ciężko. Próbowaliśmy tutaj tu odkręcać wszystko tego. Nie możemy wybić tego pedału całego. Także muszę odkręcić tutaj praktycznie to, żeby było lepsze dojście. Zdjąć ten plastik i zobaczyć, co jest grane. Czemu idzie tak ciężko. Także lecimy. Patrzcie to, tata rusza, trochę nacięliśmy. I jak tata idzie lżej, o?
Może zapie.
No ale jak on się mógł zapiec?
Dobra, weź.